Dzisiaj gram na Mistrzów Polski o dwudziestej. Pierwsze, drugie, pierwsze, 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 pierwsze.
Patrz tą już jedziemy z nią.
Nie, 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 nie ma follow-upu. Ja bez nie walczę.
Ta szkoda K D A.
<laughs> Nie, ja wczoraj dogoliłem już na zero, nie? Dajcie sobie, on robi tak. Solidna... Solidny baniak dla ciebie, solidny baniak dla ciebie. Jestem chory na nowotwór. Nie, mama, mama mnie przeprosił, mama mnie przeprosił, powiedział, że on chce bardzo grać. Więc ja bardzo chętnie zagram. Ej nie, łysy, łysy y, o wiele lepiej niż chuj, to jak wczoraj było na jedynkę, na dwójkę.
Elegancka fryzura.
Gdzie... Solidna glaca dla ciebie. Dzięki Afral Suba, solidna glaca dla ciebie. Jarosław Degtariew, solidna glaca dla ciebie. Bielonida, dzięki za trzydzieści suba. Solidna glaca dla ciebie.
Nawet nie wiesz, jak się cieszysz na to wiadomość, nawet nie wiesz, jak się komentary, kurwa, jeszcze na wiadomość internet już, już tam spamują. Wielka pogódka, kurwa, kurwa, bla, bla.
Komentary? Ja z takiego komentary trzeba? Dostałem od Oliwii pad, dostałem od Oliwii koszulkę. Dostałem bokserki, ja nie mogę pokazać chyba. A też piszę I love my hot ge- to samo. Nie wygląda jak gej właśnie w ogóle jak coś. Mi się wydaje, że każdy wygląda ładnie na łyso, każdy facet. Jak jak feministka właśnie w ogóle. Wczoraj wyglądał jak feministka. Dzisiaj, dzisiaj już wygląda normalnie to. Przerwa, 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 przerwa. Jest normalna linia włosów. No jak, to nie jest normalna linia włosów? Przerwa, przerwa. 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 Nie mam nic słuchawek. Elo.
Siema, siema. Nie wiem, czy słyszałeś, ale wpieram swój łeb na szali, jeżeli nie wbijemy w tym challenge'u diamentu, to ja się opieram łyso.
Co?
Pasi ci? Będzie Będzie fair.
Dobra. Będzie okej, tak.
I mam przynajmniej motywację, żeby się kurwa spiąć.
Dobra.
Bo ty się i tak opier...
Przepro...
To ja teraz kurwa przynajmniej mam argument, żeby kurwa się starać.
Mam, mam, mam przeprosił, mama przeprosił, mama przeprosił. Dzisiaj rano, on już robił, on robił podchody od wczoraj już.
Niby całe życie jest łyse, ale na takie totalne łyso, nie tam na pięć czy sześć milimetrów, tylko po prostu się opier... maszynką na jedną długość. Gdzie tego kurwa nienawidzę, no nie?
Okej.
Bo zawsze jestem na dwie, trzy długości zrobiony, no nie? Chyba że nie wiem, ludzie tu też coś sugerowali z jakąś farbą może, bo to obcięcie niby nie ten, no ale no nie wiem. Kiedyś zrobiłem sobie jajko na głowie, już nie chciałbym drugi raz chyba.
Pauza!
Kiedyś żeśmy ze znajomymi pofarbowali, chcieliśmy złote włosy, a wyszły jajka.
Pauza! Pauza, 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 pauza.
Ale wydaje mi się, że jeśli chodziło o golenie łba, to kurwa takie coś stawiam też właśnie.
Imo, imo na łyso lepiej niż na dwójkę.
Bardzo boli tego expa tracić, właśnie to jest dla mnie najgorsze.
Właśnie, to, no właśnie nie, jak tak useless na sporcie.
No niby tak było też w tych innych gierkach, ale jednak jak miałeś ten level, nie wiem, jedenasty, a gość miał dwudziesty, nie wiem, drugi, to ci nie ma, wiesz o co chodzi.
No tak, ale w LoL tak nie ma, w LoL, w LoL tak nie ma.
No a ja mam, no ja mam nawyki po prostu z innych gier, tak jak walka o zabicie przeciwnika, żeby stracił golda, żeby stracił expa, żeby go nie było, żeby nie levelował, no nie?
No tak.
Nie mam k***any, ja pierdolę. Ale jestem niedojebany!
No.
Kurwa, bo to wpierdolone i przez to nie miałem pięć many, żeby go złapać.
No jak ty masz.
Się połaciłem jak na Brusa, człowieku, ty. Brusa też. Jeden jeden graliśmy na trzy czwarte H P, człowieku, i w się w klipy i się bałem.
No będę, będę zapuszczał włosy, no po prostu czarne miałem mi się nie podobały strasznie, no. Wy, ale wygrywałem tego fighta, sto procent.
No, wygrywamy, bo nasze dwa ziomy to se przyszli po imprezie, tak naprawdę.
No ciekawe.
Bo Jhin rozłożył się i zaczął ulti walić i nie trafiać.
Zostań dive'a.
A Luxa też coś tam rzucała, no.
Mam on top? A ty powiedział mida?
Tak.
Ja pierdolę, to topa mi chodziło, sorry.
Dobra. A ja zaznaczyłem, bo wiesz, bo chciałem coś tu zrobić jeszcze, bo sobie i...
Tak, tak, tak. Okej. Będzie walka tutaj. Myślałem, że kliknie W. Nie zgadnij, co się stało. Nie kliknęła. O, od razu musisz grać, jak, jak wstaniesz, to od razu biegnij. MammOn! Kurwa, jaki zawodnik niezły, ty. Szczerze. Dobrze gra. Że mu nikt nie pomaga tą popką, kurwa, takiego damage'a. Ten Ocean sobie będzie bolał, jak tak długo trwają walki.
A, ja się zmutowałem i gadam se do ciebie, myślałem, że ci neta wyje...
Nie no, cały czas mówiłem.
<laughs> Ja też gadam do ciebie, pytam się, mówię, nie ma cię. I tak pamiętam, że się tu zatrzymałeś na chwilę, to myślałem, że ci neta wyje. Pomagamy mu, no nie?
No to jestem ja akurat, tak się złożyło.
Pomagamy. Wypier... Chyba został tam będzie kurwą miowaną.
Jadę. Ja uciekam.
Dobra, nice. Dobra, najważniejsze, ja se mogę się właśnie to wy...
Żyjecie?
Ja i tak się wy... za zero golda już.
No, to już było strasznie. Fajnie jest być łysym. No, jestem pierwszy raz od dwunastu lat.
Twoja fryzura to ten cały Winter Art.
Dzięki za suba, kapici. Solidny bania dla ciebie. Nie wiem, no spo, nie wiem. Jest tak okej, nie? Nowa pracowniczka? O! Dzisiaj jak coś grałem widzę na Mistrzów Polski, jak serio.
Justin będzie kosztował dużo czasu.
Dzisiaj grałem na, na, dzisiaj grałem na Mistrzów Polski o dwudziestej. Pierwsze, drugie, pierwsze, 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 pierwsze. Zobaczymy. Zobaczymy. Jest presja? No szczerze to nie ma właśnie w ogóle, to na nich jest presja. Tak mi, tak mi się przynajmniej wydaje, nie? To na nich jest presja, żeby wygrali tę grę. Tam jest milionowy budżet. Ziomek, właściciel pisał, że w tamtym ro- w tym roku trzysta czterysta tysięcy euro. Rozumiesz to? trzysta czterysta tysięcy euro. Jak te chłopaki na nich wygrają, to trochę jaja, nie? To trochę jaja. O nie, czy wygrywasz taką walkę. Nie stać za dużo H P na, te, na, na grupcy.
Mhm.
Werki nie dałeś?
Co? O.
Heh. Okej, okej. Wygrywamy.
No ja wiesz.
Ja to taki limit tu testing zrobiłem, że ledwo uciekłem. Jeszcze mam go k***a. Pyk, mam go k***a jeba.
Ładnie.
Kur... dałem dupy z tą erką. Nie wiem, jak to się stało. Widzisz sam jak ja...
No ale dobra, ale dobrze wyszło, dobrze wyszło.
Ale widzisz sam, że k***a, wcale nie jest mi tak kolorowo, k***a. Wiesz, o co chodzi?
<laughs>
Też kurwa tam na swój sposób to odczuwam, kurwa, że se gramy, no nie?
No, to rozumiem.
Jak to odsunę zioma, R K, papyk, kurwa, na zawołanie, człowieku. Nic nie zrobię więcej. Kurwa, moc jebany jest, kurwa.
No nie wiem, czy oni go zabiją. No silny jest, silny jest.
Kurwa, nie wiem, randomowo sobie mnie, kurwa, Asza trafiła na topie.
Nie, przez całą mapę leciał ten arrow.
<laughs> No akurat ja dostałem, kurwa. Rozumiesz, kurwa. Musiałem tu powstrzymać, bo byśmy top, który stracili. A ty i tak idziesz dopiero na te grapsy. Zioma. Dam mu egzosta. Dobra, już lipa.
No. Ale wstyd. No chodź, ku... Jezus! Czemu on nie idzie, no? Nie, nie ma T P K ani Erki, no. Tą Aszę?
No chciałem, to ktoś wycofkę dawał. O, wale im, ale się, ale jak majtki w dupę.
Heh. Ma, ma wybitne porównania, nie?
Na darmo mamy ten, no nie bijemy już.
Jest duży szok po prostu, ale łysy nie jest taki zły, ku...
Wypierdalam tego jebanego Wolivera w dupę jebanego śmiecia.
Serio. Nie, nie ma tragedii.
Nie chcę na to kurwa, mam dosyć.
Jest okej na łyso.
A, on u nas bierze, dobra.
Jest okej na łyso, imo. Jeżeli ktoś przez całe dnie siedzi i jedynie ogląda Twitcha, dla mnie to zmarnowanie czasu. Jeżeli ktoś ogląda na drugim monitorze i robi coś tutaj, spoko. Jeżeli ktoś ogląda na przykład do jedzenia Twitcha, spoko. Obejrzy dwie trzy godziny, spoko. Ale jak po prostu siedzisz przez osiem godzin i jedyne co jest to oglądasz Twitcha, nieważne czy mnie, czy kogokolwiek, to jest marnowanie czasu. Po prostu. Przy, no, normalnie, przez dwanaście godzin. Ja po prostu was przestrzegam. Nie mówię o tym, żeby żyć super produktywnie i tak dalej, bo to, się nie, to jest niemożliwe. Już łagodzę swoją opinię? Nie, dlaczego? Nie łagodzę swojej opinii, dalej, dalej ją podtrzymuję. Uważam, że tak jakby jeżeli siedzisz i po prostu, nie wiem, grasz w Lola dzień w dzień po dwanaście godzin, a jesteś stuck kur...
Teraz znowu sobie ptakiem trafia, czaj.
w goldzie od czterech lat, no to dla mnie to jest waste, no po prostu waste. Okej, powiesz, że to jest twoja, wiesz, żeby się wyluzować, czy coś w tym stylu, no to spoko, nie?
A, te same głąby, ty, co ostatnio.
Ale tak jakby, czy wziąłem takie podejście, no może, nie wiem. A, w ogóle ostatnio, o, od, odbiję od teraz od tematu i powiem tak, że LOL wcale nie zdechł, nie? I LOL, LOL jest spoko do oglądania, do oglądania, pod warunkiem, że, bo widz zawsze jakiś competitive i możesz poglądać ludzi, których lubi, grając o coś, o świeczkę, to to jest zawsze ciekawe.
<laughs>
Internationale, kur...
Chłop linii z ptaka we mnie strzela, człowieku śmietnik.
K N F, to, to robi duże liczby.
No są tak bezczelni ci ludzie, to ja pierdolę.
Tak samo jak kiedyś robiły duże, duże liczby Go for Lole. No dobra, ale tu chodzi tak jakby, że problem polega na tym jakby, że soloku się po prostu przejadło. Granie piątek zawsze jest ciekawsze.
Połasił się na supporta i mu wyszło, kurwa.
Zawsze jest ciekawsze niż soloku. Zawsze.
I ma szerkę jeszcze, także w idziesz w jego papyk, w łeb, pyk, tarcza znowu. Dobra, muszę sobie tarczę dawać wąski, bo jest przypał. Kur... Wie jak majtki w dupę pod tarczę, ty. I daj mi jemu zamiast sobie.
No, ja pier...
Pierdalaj, kur... Wielki ogniu. <laughs> Masz Mikaela, dostajesz. Dostajesz Michaela.
A nie podchodź na metę, mają.
Ja odskakuję, nie mogę.
Lula odskoku nie ma, mamon.
Proszę?
Lula odskoku nie ma, mamitek.
No flash w sensie mówię, odskakuję, to miałem na myśli flash. <laughs>
Zdechnij od Tormaila, zdechnij!
Dobrze wyszło, kurwa, no.
Gdzie jest k***a Kajsa?
Niedźwiedzia odciągnąłem, więc wyszło w sumie dobrze. Bo debil za mną się rzucił, zamiast kurwa się wpier... Rozumiesz, kurwa, idiotę jeba... <laughs> Rozumiesz, idiotę jeba pazernego? O co chodzi?
Na godzinkę na G T A sobie pójdź czy coś, paczki porozwoź.
<laughs> No dobra.
Ne, serio, serio mówię, serio. I za godzinę się idę, to idę, elo.
No dobra, no dobra.
Powód, czy stres, czy jakaś obawa, czy jakiś lęk?
On...
Nie no, właśnie już nie ma stresu i obaw, to jest taka klasyczna bezsenność, wiesz? Kiedyś tak było, że faktycznie się stresowałem, ale jestem bardzo dobre samopoczucie normalne.
Może się streamujesz, wiesz, podświadomie.
No. Tak.
A!
O!
No Karolina!
A, przepraszam!
Nie no, przyjawkowaliśmy, no.
I Karolina zabiła.
Unlock.
Dlaczego co robimy, jaki plan?
Co?
Go bananem rush, ba bananem rush, bananem rush.
Gdzie raszujemy? Dobra.
Dobra?
Wiedzą, wiedzą, że tu biegniemy.
Jedziemy, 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 jedziemy.
Musicie wbić. Wbijaj, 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 nieuczesana.
Nie, nie, nie zatrzymujcie się.
Dwóch mit, dwóch mit.
Smokuję.
Oła.
O nie, nie!
Komuś o głowę się odbiło.
Jest, jest jeden za tym. O, i jest kitrany w kąt.
Dwóch C T, dwóch C T.
Ktoś głową mnie zblokował <laughs> smoka.
Tak było.
Ja dostałem w głowę. Dobra.
To
<laughs>
Nic nie kupujemy, go rush A.
się dzieje.
W lewo, może być w lewo.
Obity. Ajajaj.
Jest git.
No musimy grać na spokojnie i wyciągać. Patrz, jak wiedział, że ja tu jestem, ty. Jak on, on ghostuje, ten łysy.
Z banana dwóch, no.
Jezus, co?
Aj, aj, aj.
Powiem wam tak, jedyny fines, który czerpie chyba przyjemność z grania.
Bo gra pompą?
No bo gra sobie pompą, bo wie, że jesteśmy gorsi, <laughs> a ta szalony to się poci tam,
<laughs>
Jacy?
nie?
Żartujesz sobie z nas?
Słuchaj, Malachi, piętnastoletni buntowniku wielki, którego sta któremu stary wchodzi w dupę, nie? Rozumiem, że w twoim jakimś chorym świecie podniesie, nie wiem, coś tam robić, cokolwiek, whatever, chuj interesuje, nie?
Może sejwuj, co?
Szczerze mówiąc. Jeżeli MammOn mnie przeprasza, ty już kiedyś miałeś bana, jeżeli mama mnie przeprasza, to ja gram z mamonem. I tyle. Jeżeli MammOn, wtedy, wtedy będę miał między się problem. Tyle. Elo.
No!
Wow! Ej, wow!
Tak! Dobrze, dobrze.
Super! Jak?
Dobra, jeszcze kurczę jeden tam bieg.
Kur...
Nice!
Fucking kuniol, na bananie, na bananie.
Właśnie się chciałem obrócić, nie?
Mi to samo zrobił raz.
Ja pierdolę! Wykrzyczałem ze strachu.
<laughs>
Przynęta jest! Nie do, nie do ugrania to jest, jestem tak... C S A to jest nie do ugrania. Nieważne co bym zrobił i co bym zagrał. No nie ma szans, ja mam w C S A tak mało godzin, że nie jestem w stanie tego skontestować. To nie zmieniam kosy widzowie?
Nice, Dawid! O kurde.
Nice, dobra, i, i co zostało?
Ty, dobra, na jednego, na jednego, Anterias!
Jeden. Na B jest.
Czekaj, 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 czekaj.
O, nice. No i git.
Dobra, jest?
To co? C T? C T, no nie?
Kurczę, jest Tom.
O,
Byliście na...
Nice try.
Nice try.
o widzisz? Nice! Weź A W P, A W P, A W P, A W P, weź z tyłu, z tyłu, za tobą!
O! Gdzie, gdzie, gdzie?
Z tyłu, dobra.
Ach, za późno.
Dobra, dobra, dobra.
Przeszli tutaj, uwaga, może go być library.
Leży, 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 leży. A, jest na sajcie, jest na sajcie.
Mamy bombę.
Ła.
Nice!
A, wiem.
Nice.
Ostatnia runda, ostatnia runda.
Teraz na bombę?
Kurde, no się przestraszyłem, no! Jeszcze krzyk słyszałem. Aaaa!
Bo ja się wystraszyłem, przepraszam.
A to, to nie diabeł skrzyczał? Przecież to diabeł skrzyczał!
Nie, to nie ja, to X N.
Nie, bo ja się boję takich sytuacji.
Dobra, to do jutra na for...
Kiedy jedziemy?
Jutro. Kocham grać w C S A, to jest moja ulubiona gra. Ulu Game. My Ulu Game it is. Oni już rekordują? Kur...
No, a gdzie nasz mit?
Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, jak...
Na, nasz mit wstał podobno.
Bo się gra w piątkę jak coś. Dzwoniłeś do Marcina?
Dzwoniłem, nie odebrał, dzwoniłem do Suchara, powiedział, że już wstał pięć minut temu.
Wstał.
Ej, czemu nikt mnie nie zaprasza do tej gry nawet?
A bo ty już jesteś, no tak, no to...
No jesteś na turnieju?
To dlatego.
Masz.
Ja czekam na was.
No, wchódź do tego, wchódź do lobby, e.
No to... No to zapra.
Zaproszenie dostałeś.
No i miny Maciek, oczywiście, że mnie
Nie ty, nie ty, nie.
Dawaj, dawaj.
zaprosił.
Dawaj, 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 jeszcze wchodzimy, wchodzimy.
Maciek, zaproś mnie.
Szybko! Pikorder, a admin już chce nam pana zabierać. Szybko! Szybko, szybko, top laner, szybko, szybciutko. Ruchy, ruchy.
Szybciutko. Wiesz, że gram na drużynę, która jest mistrzem Polski i jest, ma budżet dwóch milionów złotych.
Jesteśmy gotowi.
No to przejebmy G G.
<laughs> Nie, właśnie, kurwajmy.
Andrzej Duda.
Czekacie na teraz drugie W. Czekamy na drugie W.
Ile?
siedem sekund, siedem sekund.
A jest...
sześć, pięć,
Ja sfollow-upuję z W, okej?
Dobra.
cztery, trzy, dwa, jeden, go.
Weź S Johnny.
No mam, mam.
Super.
No.
Dobra, jest.
Zwordowany tego jak coś sto procent.
Tak, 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 a nie, nie mam lensa, ale to, ma, to Maciek przyjdzie z lensem, dobra.
Ja mam super, ja mam super. Ja idę po prostu.
Jakie k***y słabe. Ej, szczerze, Syndra jest O P, k***a, nie?
Dobra, cofam.
Z tych, oni z tych Wojdiawsek nie, nie będą mieli jakiegoś dużego użycia, imo.
Mi się wydaje, że będą chcieli topa zdegować sto procent.
Jest Viego, Viego środka.
Jestem, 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 jestem tam, jestem tam, pierwszy jestem.
Bijem tu, bijem tu?
Możemy, możemy, możemy.
Mamy tempo na L R, będzie pierwszy,
Ja mam wave, wave pod wieżą, ale schodzę.
Pierwszy, jestem pierwszy, jestem pierwszy.
To szybko, fast play.
Go, go, go w niego.
Dobra, ja idę topa.
Nice, kurwa, nice.
On slashował chyba.
Idę, idę.
No. Kontroluję.
Robię flash out. Biegnę straight bot.
Jestem fine. Mam merkę cały czas, będę grać pod R-kę.
Crashuję wave na topie.
Biegnę, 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 biegnę.
Czerkę?
Patrz, patrz. Tak, mam R-kę, erkuję. Na ton bez flasha, na pluton.
Jestem prawie.
Flash.
Nice.
Nice.
Puść to szybko i cofka.
Bez flasha cleansa jest. Możesz podejść
Wie,
Tak, tak, push, push.
smoka normalnie na
wie, wie gotowy, wie gotowy, wie gotowy, wie gotowy, zajmij mnie.
Bez flasha Renekton.
Będę, będę robił flash.
Masz coś?
Nie, nie, nie będę, nie będę, nie będę, nie będę, nie będę, nie będę.
Dobra, dobra. Okej, okej, okej. Ja nie mogę do ciebie dojść, okej?
Kurwę najebał, nie?
Ja idę do bazy.
Le, lesierka, lesierka!
Ja pier... Skur... nie? Go kurwę za...
Zagram, <laughs> zagram zekę, dobra.
Ja skoczyłem od...
Oj, przerwał mi rekala, dobra, git.
Biegniemy, biegniemy bota, biegniemy bota, no.
Ja mogę zejść z erką powoli. Zrobić którego.
Ej, Renekton...
Ma to z ulti jest.
No, no ja mogę lukam, lukam.
X D. Dobra. My bad. Myślałem, że turecik dłużej postoi.
Wie go top, wie go.
Renekton flanki.
Renektona to. Ja mam Renektona czy. Weźcie, spróbujcie zaszotować.
Oh my god.
Czekajcie.
Daj Renektona, Renektona jakoś?
Renekton?
Scena ma flasha?
Ten się... O.
O, patrzę tutaj.
A cofam.
Mam, mam flash dobry tutaj.
Ja Renektona tam nie ma jak coś i mnie.
Ja mam ciężko sfollowować.
Jest za głęboko ten typ. Patrzcie, ród, ród.
Bez flasha jego? Nie ma.
Mam flasha jeszcze, jak chcesz.
Go Harold z tego?
Ciężko.
Nie możemy midwave'a zbudować.
Renekton będzie miał move'a z bota zero.
Ja idę w mida.
Nie, nie chcemy.
No to go, tylko ja dropuję bota, go, go.
Renekton T P, Renekton T P, Renekton T P.
O.
Let's go, Renek.
Lujcie mnie. Ja mam klęza na jego stronę. On nie żyje.
No, trochę nas wyruchali.
No, już bardziej, nie wiem, no jakby to bardziej polega na tym, że nie wiem, jakbyś go trakował, to by było dobrze, nie? Żebym ja wiedział, kiedy dive'a dostaje.
On, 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 on grał cross mapy.
Dobra, kur...
Nie było w komsach tego.
Gramy jeszcze, kupcie pinki i kampimy się w topside po prostu. Mamy tepy
Jest na alt?
Ja mam mega.
na gnarze jeszcze, musimy spróbować.
Go, go, go.
Wie, wie.
Dawaj, ward jak... No, dawaj, dawaj.
Cokolwiek.
Rura, rura, rura.
Biego, biego, biego. Biego rooted. Erkuję. Biego, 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 biego.
No, Syndrę.
Dead chyba.
Okej. Możemy dać T P?
Możemy chyba.
Flash.
A go w topa, go w topa, go w topa. Czekajmy na Arkari, okej?
Dobra, napierdamy się, kur...
Na Arkari.
Go, jazda.
Na tuta, na tuta, na to.
Trzy sekundy.
O kurwa.
Słuchaj ich, dwa.
Jinx, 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 Jinx.
Dead.
Dobrze, Rektona, k***a.
Renek?
Ma Goredrinkera jeszcze? Traka?
Nie ma straka.
W ogóle było dobrze.
Na początku nawet. Nie, to rozrzewkowa, spokojnie.
Głowa do góry, dopóki tchu mi w piersiach nie zabraknie. Patrz tą kur... już jedziemy z nią.
Nie, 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 nie ma follow-upu. Ja bez nie walczę.
Ta szkoda K D A.
<laughs>
<laughs>
Go w nich, go w nich, Jinx nie ma.
Ej, ale oni siege'ują bez Jinx.
Go, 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 no.
Jazda.
Co oni robią?
Jazda,
Dawaj z R K.
Jak chcesz.
kur...
Biego?
Wchódka, wchódka. Biego, biego.
Po Syndrę, po Syndrę, kur...
Nie, nie mam jak.
No, no.
Wchodzimy.
Ręk to plecy.
Dobra, tego to...
Tak, na flankę.
Renekton pan.
Rene, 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 Rene.
Oj, oj, oj.
Twardy.
No, całkiem.
Dobra. Jeszcze tylko czterech musi zajebać.
Dać mu P N T, nie daję mu. Nie, nie ma. Czemu oni piszą jak G S, kur... Przecież kurwa pierwsza gra była.
Ja piszę.
Zmieniamy, potrzebujemy trenera, gdzie smaku?
Pewnie coś wpier...
Przegrałem w końcu, mamy reset, ja mam counter picka, nie? W każdej grze mnie kontrują na topie.
No kur... wzięli jakieś O P postacie, ale już kur... nie wezmą drugi raz przecież.
No tak, no tak, bo na...
Teraz to rozdalani są.
Teraz Fora to nas faworyzuje.
Moim zdaniem tak.
To ja zostało ciężko go zapierdolić.
Rengar w dżungli.
Okej.
Zyra na, na suporcie.
A P?
Okej.
Okej.
Żebyśmy obrażenia mieli jakieś, bo tam braknie, braknie, nie?
Nie, no ostatnio było git.
Ja mogę indalką.
Nie, no jest okej. Po prostu mieli lepszy draft. Nie, no nie wiem.
No tak, no to właśnie próbuję go naprawić przecież.
No dobra.
Ej, a to my już też nie możemy grać tymi samymi, nie?
No to ja na Dariusa wchodzę.
Możemy.
Mm.
No.
A, czy on może znowu Gnara wybrać?
My możemy. Tak.
Czyli co?
Mi się wydaje, że...
Spoko było, w sensie level jeden już miałem, miałem Charma, potem już się okazało, że Syndra jest turbo broken.
Nie, to ciężki ten matchup nam idzie jest, ale też...
Mer... A Merków się nie robi w tym matchupie?
Powinienem zagrać, ale no nie wiedziałem kiedy, to na pierwszy item.
Nie wiem, jakiś gówno draft mieliśmy, mieliśmy counter picka, oni mieli na dwóch solo liniach, to jakieś, nie wiem.
Czy jak? Przecież tylko kontrolowałeś Renektona.
Nie.
No,
Tak.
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 Ta?
<laughs>
A. Ale to to taki pick, co on wszystko dyma. To że się nie liczy.
<laughs> To czemu nie wzięliśmy na...
Podoba się.
To czemu go nie wzięliście na first picku?
To dobre pytanie.
Dobra, jest okej, ku... Jeszcze, jeszcze dwie, no dzisiaj trochę posiedzimy, ale chuj. Maku, halo.
No.
Ej, potrzebujemy pomocy w drafcie.
E, ode mnie, tak? No to e, a słychać mnie e, gdziekolwiek?
Słychać cię dobrze, dobrze, dobrze się słychać.
Ale na streamie czy, czy nie?
Tak, wszędzie się słychać, tak.
No mi ten dżin nie siedzi, nie? No ale ogólnie tak.
Okej, a, a co, a co wziął za Gina?
Coś pod damage.
Jinx wtedy, Cikajse.
No jakiś, jakiś carry z, z
Że tam Renekton albo Jaxa.
Albo Renektona w ogóle.
sustain damage'em, nie?
No mi się wydaje, że Renekton albo Jaxa bierzemy tam.
Syndro już nie zagra. O, może Ahri teraz piknąć.
Nie, ja jestem super fajny nam idzie, nie?
Coś z dashem, jak coś będziesz musiał, bo Jarvana mają.
No to lebr.
Aha.
<laughs>
Dasz mi tego Ezrealka?
Wiesz co, ciężko.
Chociaż nie wiem jak to.
No kur... to jest z dashem nam idzie.
A Sylasik? Sylasik?
Nie, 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 nie.
Jarvan na Aszkę? A Talia albo Aneczka?
No.
I jest dobre w ich komp?
A co ban w ogóle?
No.
Zak.
Ja pier...
A?
Zagrać?
Ej.
<laughs> Patrz, Rybson.
Co się stało?
To.
Ja, ja, ja chciałem zrobić taki puffing, słuchaj, słuchaj tego. Kurczaki gole...
Red golemy, raptory into invade albo dive.
A, ja myślałem nad tym kurczaki, golemy, red i potem zobaczymy.
To też tak możesz.
A co jak on zaczyna w bufie?
No bo mi nie powiedział, jak ja mam runki wziąć.
I co wziąłeś?
<laughs>
I co, co grasz?
<laughs>
Co, co gra?
Elektro?
Co grasz?
Nie no, jest git, jest git, ale wziąłbym inaczej.
Elektrofiuta.
Elektrobomba.
Nie, gram kometę.
No okej.
No to kometa git.
No jak Azir wejdzie wręcz.
Nie, jestem fajny.
Ja pierd...
No i co, co? K***a, mi rage zaczął.
Nie, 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 nie do ciebie.
Zabiłem go, myślisz?
A my nie musimy dajwać, on ma tutaj giga lipę. A możemy zajść, zabijemy, przytankuję z W.
Dobra, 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 idę. On ma flesza, nie mam flesza, nie jak coś.
Dobra, dobra, daj mi tankować po prostu, dobra?
Jarvan jest popsuty, on ma dwa kampy.
Jedzie u mnie.
Ty, ja jestem, idę, idę, bijemy się, bijemy się.
I ja... O, mama, mama, on nie ma flesza, on jest dead.
Leci?
Tylko?
Ale zlitowałem. Hu, hu. On to też dobrze zagrał.
Kur... Ta Lissandra jest kurwa, tego makuka zwalniamy po tej grze.
A wiesz, jak mogę się ucieszyć na P G A, będzie mógł pojechać?
Ja masz darmo.
Nie ma, nie ma, mam... Daj mi killa, jak będzie.
No nie wiem, gdzie jest Jarvan.
Ma jedno H P.
Masz go?
Dużo, dużo flipuję.
Raczej Ja nie, ja nie będę tu grał.
Wypierdaj.
Wej, wej sobie.
Go topside, go topside. Mają tempo
Nikt nie jest na
A to tak, go top.
rozjebane.
Heraldzie.
Wchodzą?
O, pa, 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 pchaj mnie.
Zerwałem maskę.
Play slow.
Okej.
Okej, flash.
Askarą na bota, Askarą na bota.
A my wygrywamy, jak coś wygrywamy, wygrywamy, jestem wchujny.
Grywamy, no.
Jarvana? R...
Okej, okej.
Go, go, go. Dobra, jest fine, jest fine, bez flasha Jarvan.
Flash, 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 jeżeli jest dobrze, jest dobrze.
O, Jarvan na mnie? Bije się z nim?
Jestem, jestem?
Że
Ja pierdolę.
Erkuję go?
Azir idzie, mnie tam nie ma?
O.
Oj, oj.
Mam tepa jak coś.
Czerwon?
Ale nie mam włada nawet nigdzie.
I chuj.
Może się tak robić, ale jak wave jest dopuszowany jak coś.
Tak, tak, tak.
Full M R są jak coś, to Ezreal ich już powinni shredować do zera. Full Magic Resist. Jaxa T P, dobra, ja mu nie dam, ja mu nie dam tepnąć jak coś. Jak to będzie miał zero H P.
Chcemy się bić, czy nie?
No można to powoli tak.
Ja przerwam Jaxowi.
cztery na trzy to tak.
Jarvan, Jarvan, Jarvan?
Jarvan, Jarvan?
Jarvan low?
Typuję, typuję.
Ta, ta Jax T P, Jax będzie miał zero.
Ja macie ja zero.
Pół H P ma Jax.
Jak na zero?
Tak, tak, tak?
Wyjdę.
Jesteśmy na takcie?
Do tyłu, do tyłu kajtujcie.
Nie mam ja? Mam zero już.
Ma R K dziesięć.
Tepno, weźcie mi da. Weźcie mi da.
Dobra, it's fine, bez T P K Jax.
Kampy.
Robimy coś na midzie? Daj, możemy zdajwować?
Ten.
Ja bym tu top się bił.
No to wchodzę w Azira. Azir, Azir, Azir.
Jarvan, Jarvan?
Jarvan?
No, topuję.
Jarvan low.
Tankuj tower. Jest dead.
Wchodzę, wchodzę do środka.
Tower na środku napierdala.
Tower, tower?
Wbijam tower, tower.
Ładnie.
Rel, rel bez flasha, rel bez flasha.
Nice.
Nice.
Jaxbot, Jaxbot.
Dajcie mi tego wave'a, wave, wave.
Tylko poczekajcie na mnie jak coś, slowly.
Powoli, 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 Herald.
Slow, Herald, Herald.
Jax jest top, Jax jest top. Lissandra musi...
Mam R jak coś.
Walka, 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 Jax top, bez T P, go. Wchódź, wchódź, wchódź w nich.
pięć E, pięć E.
Nie,
B F R L.
Ale możemy wchodzić.
nie, chodź, chodźmy Drake'a, tracimy czas, on, on będzie tower.
No dobra, to idźcie, idźcie smoka, ale topa oddajemy.
Tylko że on będzie tretą... Ale kurwa, nie możemy sforsować, oni kupują czas po prostu, żeby Jax brał tower. Po prostu zróbmy jedną rzecz, nie róbmy dziesięciu rzeczy naraz, na chuj.
Nie możemy ich zamknąć tu i wziąć mida?
Dobra.
Dobra, ja biegnę w topa już.
Jax. Wchodzą w nas, wchodzą w nas.
Dobra, jestem przy midzie. Chcemy coś poszukać?
Spróbujmy teraz.
Go, look.
Tak, tak, teraz chcemy. Na Merkowaj.
Look, look, look na mnie.
Azir?
Zerkował mnie Jarvan. Ja flesznę, flesznę. The Azir dead.
Standard fight.
Nice.
Ela.
Go dalej, go dalej, go dalej.
Mam aszę? Mam aszę?
Jarvan zero. Jarvan, Jarvan, Jarvan dead.
Dobra.
Jarvan dead.
Jax, jak jeden?
Mam, mam pula zaraz.
Oni trolują, oni trolują, nie mogą tego wygrać.
Aszę zero z tyłu.
Tak, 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 tak.
Jax, Jax, Jax.
Okej.
Nashor?
Go Baron, go Baron, go Baron, go Baron.
Naszor, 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 tak, u nas, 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 nas.
Aż flashnęła.
Nie no, jak tak podchodzę pod wieżę, to po prostu wpierdalajcie się w Muwa, Jax nie ma T P.
Tak, ale jak zagrają, jak zagrają dobrze, to nie możemy nic zrobić, nie możemy,
Nie mamy tu, nie mamy toolsów.
Ale mamy w Kuwa i Jerkę, oni jakby nie mogą podejść.
nie mamy R Q V. Tak, ale jak zagrają
Ale ja nie miałem, nie miałem erki, nie miałem erki.
No mamy low, chuj.
dobrze, to nic nie zrobimy.
Rura, rura w bota, rura w bota od razu. Nie dajcie im, oni się nie mogą bić.
Nie, nie, nie.
Oni nie mogą się bić.
Zamknij mordę, bierzemy inhiby, idziemy tower.
<laughs>
Spokój się. Kończ tym biciem się. Go.
Ta, dojazd, rura, rura. Ja mam flesza, jak podchodzę, to dive.
To podchodzę agresywnie.
Gram agro, gram agro.
Wchodzę w Aszkę, ale to masz daleko?
Jax się ze mną bije. Do was.
Jestem, jestem, jestem dead.
Jesteśmy na zdrowanie. Nie mam Wladimira.
Dobra.
Nie no, to daleko w chuj.
Za daleko, za daleko. Myślałem, że Frygo soluje.
A patrzcie tutaj? Z Władimirem?
Ale nie spojrzałem oko.
Oni są zbyt głęboko chyba, co?
Jax na
Ej, patrz, patrz, patrz!
No.
siebie, Jax na siebie.
Patrzcie, Vlada, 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 Vlada.
Jax na flance.
Jest na Azirze.
Ja meczuję, meczuję.
Z Azir bez zerki, nasz bez zoni.
Jax z tyłu.
Zero mają.
Jestem fine.
Jax z tyłu, Jax z tyłu.
Zero mają wszyscy.
Go, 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 go. O, masz szuflę nadal.
Narka mam cały czas.
Okej, nice. Można szare nie zrobią.
Zrobią chyba.
K R K i mnie tu nie ma, ja dopiero dobiegam, powoli.
Powoli, powoli.
No kurwa.
Ale... Wychodzę. Azir bez szufli. Muszę cofnąć.
Ja tego Azira dalej mogę zone-shotować, co nie? Tylko nie może być tak, że Jarvan we mnie wchodzi i oni mnie biją, biją za darmo, a my się patrzymy
Myślę, że on strasznie tanki jest.
Musisz mieć flesza po prostu.
na nich.
On ci będzie erkować co cooldown, jak nie masz flesza.
No go, go, go.
Pół H P ma Jax, bijmy się, bijmy się tu, co to jest?
To, to, to? Tak, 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 tak. To nie mamy tulów, uważaj.
Ciężko mi, ciężko mi, ciężko mi, ciężko.
Mam tylko Lissandra erkę.
Dobra.
Powoli, powoli, powoli.
Ja mam zonie, mam zonie, mam zonie.
Oni za głęboko chyba.
No, ginę.
B R L.
Patrzcie, patrzcie. Not bad, not bad. Wszyscy są na zero.
Ja pierdolę.
Do tyłu, do tyłu.
Nie padł.
Nie padł. O Boże. Ja pierdolę chyba, ale myślałem, że będzie mi dajwować, sorry. Bo ja myślałem, byłem sfokusowany na tym, że, że Frygo mówi tak. Wchodzimy, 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 ja mówię, po prostu dajwuję. I nie mam pojęcia.
Dobra, to nic.
Gra jest takim gównem.
Dzięki, było, było miło.
Kto, kto jest gównem?
Co?
Kto jest gównem?
To gra.
Spokojnie, spoko się gra.
Ja spierdalam do następnego.
Dobra, elo.
Elo, elo.
Elo.
To nikt nie gra duo?
Eee, no a Kamil?
Chodź! Jaki Kamil?
No.
Żeleku?
Twój duo partner.
Żeleku?
Że MammOn.
Aha, że MammOn! O kur... w sumie? Nie no, vibe była okej, vibe była okej. Vibe była okej. Człowieku, to są kur... aktywni progracze, aktywni progracze. My jesteśmy dwoma, dwoma emerytami z Marcinem. Czy dive na topie był... Był chuj. W sensie, sam zamysł był okej, ale był chu-, wykonanie było chuj. Dlatego trzeba wejść, wyciągnąć wnioski, zagrać więcej, więcej meczy i git. Elo. I do Zazara.